Dobra, sprawa się wyjaśnia. W takim razie ja zrobię coś, coś, coś takiego. O. Sokoli wzrok? Ty masz sokoli wzrok? Na szczęście nie. Dobra, idźcie od razu tutaj w takim razie. O. To jest nieużyteczne. Atak to tutaj jest lepszy. I teraz tak. Ja. Połączcie się najpierw. Tak. A, strzelcy są. Dobra. I teraz ptaszyny łączę. No. Gelu już coś ma. Coś ma. Bez szaleństwa zupełnie, ale coś jest. Dwie tury. Jak trzeba, to trzeba. Dobra, Kasia może wskakiwać do środka. I Nymus też. Niech coś ona ma. Dwie nimfetki. No. Jazda. On też jedzie. Nie w tą stronę, co bym chciał. Aha. I kolejny jeszcze. Super. Tego ranka do obozu dotarła wiadomość przeznaczona dla wszystkich dowódców armii Katarzyny. Dotyczyła losu Slena. Wyznaczony przez generała Kendalla sędzia, Johannes Bonn, zdecydował, że Slen spędzi resztę swego marnego żywota w więzieniu, gdzie ciężka praca i odosobnienie pozwolą mu przemyśleć i właściwie ocenić jego dotychczasowe uczynki. To po co ma on właściwie oceniać jego uczynki, skoro do końca życia i tak będzie w więzieniu? Pff. Dobra. Tym razem już bliżej jest stąd. To jest... Jak to się nazywa? Sta... Steverin. Dakota. Dakota. Dobra, tym razem biorę wszystkich. No. Ilu mogę wziąć? Dziewięć ognistych ptaków. A ulepszanie? Tutaj nie działa.
Czy może żywiołaki? Nie, ogniste ptaki. I tak na froncie będą. Mam trochę na wymianę. A, to wymienię. A nawet wszystko. Z tego już nie, ale wymienię zdychę. Żeby w następnej turze móc już kupić następne ulepszenia. cztery pięćset? Tak. I następnie jeszcze żywiołaki burzy. Lodu chyba. trzynaście. Tak, mają większe obrażenia. No i jazda. Hops. I co? Poza tym chyba niczym się nie ruszam. W zasadzie prawie wszystko zająłem, ewentualnie Kasia tutaj skoczy niedługo. Zająć siarkę. Tutaj nie ma co zajmować, bo ten typ się tutaj kręci. O, rozszatkowo strzelających. Inteligentnie. No, ewentualnie mogę żelem go zjechać. Się okaże. Aha, aha, aha. Już. Ignatius. Giniesz. Undershire. Rozpoczynam. Armagedonik. I jazda. No. Giń, przepadnij. A? Dojdę do niego? Nie dojdę. Szkoda. Tu mi zaczyna zajmować. Eee. Xarfax! Hehehe. Dobra. Dekotta. O! I poczekam chwilę. Ho, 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 ho. Szaleństwo. Ach, nie mogę ulepszyć. A jak tam tutaj ulepszenie? Wezmę część ulepszę. Zobaczę połowę. Da radę. jedenaście tysięcy. I dwadzieścia trzy. A, to głównie rtęci mi brakuje. Jeśli mam dwanaście rtęci, to jeszcze dwunastkę mogę przekonwertować. No.
Okej. Chyba jeszcze chwilę poczekam. Moment, tutaj niby przydałoby się zbierać tych strzelców, ale to jest czwórka za każdym razem. Już lepiej jak będę po prostu robił tury i potem nakupię Feniksów. To o wiele lepiej wyjdzie. I nie będę męczył cały czas, robiąc bezsensowne ruchy. No chyba że po prostu stanę kimś na każdym z takich punktów. Ale nie. Bez sensu. Dobra. Gelu może iść. Ten raczej nie dojdzie do mnie, skoro ja mam... No nie wiem. Na pewno Gelu chce odwiedzić to. To idź tu. No zobaczmy. Mhm. Doładowanie maksymalne. Hello! Tego nie ma co jechać Armagedonem. Aha, jak jest tak na dwa pola, jadę po przekątnej, to nie atakuję tego. A, dlatego, że to jest poza polem bitwy. Tylko dlatego. O, zwiększa pięćdziesiąt procent uszkodzenia zadawane przez zaklęcia magii ognia. Wow! Uuu, I to, i to, i to! <laughs> Zobaczmy. Dawaj, dawaj. trzy tysiące sześćset. To tak jak poprzednia implozja. A implozja sama? trzy tysiące siedemset teraz. A to też dlatego, że zboostowaliśmy trochę naszą moc. Ach, nie mamy miejsca na te umysłu. Dobra. A tutaj mogę trochę ich nadszarpnąć z tej strony. Na pewno przejmę kopalnię złota. A co się dalej wydarzy, to zobaczymy. Ja mam teraz możliwość zboostowania czegoś. Yy, czego mi brakuje? Ile to wymaga? dwadzieścia. Myślałem, że piętnaście. Jak chcę tak zrobić, to sześć. Fe.
Aha. Kolejny. Melodia tym razem. Pewnie jakaś słaba strasznie. Może będzie chciała mi tutaj rozwalić tych gości. Dobra, dopóki się nie zbliży bardziej, to do niej nie teleportuję się. Teraz tak. Fabryka machin wojennych. Czemu nie? No. Okej. Teraz mam już dwadzieścia. Od razu lepsza. Chociaż wiecie co? Ja tylko tracę kasę na te ulepszenia. To jest bez sensu. Nie muszę kupować żadnego budynku już. Ulga? Dla mnie nie lekka. O, ej. Melodio, miałaś rozwalić tamtych. Dobra, tutaj jest jeszcze monolit wyjścia. Oni pewnie raz teleportują się tu, raz tu. Jest tutaj tant. Dobra. Jeszcze tu. O, odwiedzę wszystko. Zabiorę co się da. Tak jest. Dzień siódmy. Zbliża się. sześćdziesięciu sześciu. Tyle? Poziom dwudziesty siódmy. Jakie staty! <laughs> Czy coś tutaj ciekawego zdobędę? Jedynie punkt mocy lub wiedzy. To wezmę wiedzę. A poza tym skrzyneczki ze skarbami. Dobra. Tędy jest przejście. Melodia już tutaj się kieruje. To widać ewidentnie. Ale ja nie muszę przecież się ruszać. Wystarczy, że ponakupuję tutaj. piętnaście ognistych ptaków powinno ostudzić ich zapędy. Ma jeszcze strzelający. No i tak może zostać. No i dobra. Gelu może tutaj zdobywać doświadczenia. To raczej już nic nie da. Lepiej, żebym miał więcej hajsu. Dobra, jak najszybciej po wiedzę. Już się odechciało, co? Trzeba wyjść do niej w takim razie. To kolejnych kupię? Już to overkill, ale niech będzie.
Jako taką ustawię. Hello. Nie ma żadnych szans. Pff. <laughs> Ucieka. A, nie mam hajsu. Już mam. Wiedza. I co? To odwiedzę. Mhm. Ha. Kolejni. Szatkują i szatkują. Nie, nie chcę żadnych demonów. Za to chętnie rozwalę diabły. Jednym ruchem oczywiście. Już wtedy dycha rozwaliła bez problemu. Nie, byleby oni nie mieli. Dobra. Przejmujemy co nasze. Jeszcze coś tutaj przejęte jest? A, mogę przegonić melodię. Ponownie. <laughs> Wczesnym rankiem przybył partyzancki oddział niziołków Tawina, aby poinformować Gelu, że udało im się zadać cios wrogowi. W trakcie wypełniania rozkazów swego pana został zabity sługa Kserona. Arcydiabeł Kseks został raz na zawsze usunięty z tego świata. Super! Z uśmiechem na twarzy Gelu przekazał tę radosną nowinę swoim żołnierzom. Gdy wiwaty zaczęły cichnąć, Gelu postawił przed nimi nowe wyzwanie – jak najszybciej zdobyć Krilla. Podniesione na duchu oddziały przyjęły to gromkimi okrzykami uznania. Nic ich teraz nie może powstrzymać. No, coś tam nas jeszcze może powstrzymać. Jak to tam było? dwudziestu pięciu, trzystu... Zbliżamy się do granicy rozwalalności. Jeszcze trochę ptaszyn i będzie po problemie. Ale jak widać, bardzo się opłacało boostować naszych bohaterów. Dobra. I mamy kopalenkę kolejną. A. Nie wiem, po co w ogóle oni chcą mnie atakować.
Grób wojownika. Ryzykujemy. Pierścień nieskończonych bogactw. Twoi żołnierze niechętnie przeszukują grobowiec i odnajdują w nim wartościowy przedmiot. To pierścień nieskończonych bogactw. Ten akt profanacji rujnuje jednak morale twojego wojska. Mam zwykłe. Ech. Pierścień bogactw. No tak. Powinienem tę żywotność oddać Kasi. Eee, tego się nie opłaca zabierać. Tego też. Dobra, idę tu. Melodia, już za blisko jesteś. Z tej strony musimy cię atakować. Nie ma problemu. Coś jeszcze? Nie. Albo niech będą ci. Mogę jeszcze wymienić coś na gotówkę? I tak zrobię. Tych? Nie. Dobra. Niech będzie tak. Jakoś. Tak? No powiedzmy. I niech tu sobie stoi. Ja tymczasem będę gdzieś właśnie w takiej odległości. W razie czego, jak ktoś tylko wyskoczy, to doskoczymy do nich i zaatakujemy. Aha, aha. Dobra. Kseron. Nie wierzę w tego typa. Dobra, melodia. Już zgarnęłaś z chatki krytej słomą? Kogo tylko się dało, jak widzę. No dobra, jedziemy wszystkimi. Wielka armia. A rzucę sobie łańcuch piorunów. Pięć razy przeskakuję? Tak. To tak. Uuu, poszło.
Ucieknie. Mówię wam, ucieknie. Aż będzie się kurzyło. A jednak nie. Tyle. Uhuhuhuhu! Jakie tutaj fanty! Buty przyspieszenia. Emblemat wiedzy. Sokoli wzrok. Zastygłe oko smoka. Szczęście morale o jeden. Tunika króla cyklopów. Moc o cztery. Elficki łuk z drzewa wiśni. pięć procent. Zbroja ze skamieniałego drzewa. Moc o jeden. Klatka żebrowa. Moc o dwa. Dobra. Co ty tutaj masz, Gelu, na wymianę? Magiczny znak plus jeden magii dziennie. Tak, to wymienimy bez żadnego gadania. A te buty? Wszystkie cztery umiejętności dwa. To chyba przyspieszenie by było warte grzechu. Tak mi się zdaje. Dobra, wracam tutaj w takim razie. Znowu hops. Tymczasem tu czekam. Może ktoś wyjdzie? Zydar na razie się nie rusza i mi to pasuje. A Gelu? Gelu zobaczy, co tutaj jest. Kartograf. Bardzo mi miło. Szkoda, że nie ja miałem... Szkoda, że nie miałem go już od samego początku. Dobra. Czyli nie muszę boostować żadnego budynku już. Ewentualnie gildię magów. Gdzieś była niezrobiona do końca. Tutaj. Antymagia. Dobra. Aha. Sobie tutaj idzie. Tysiąc sztuk złota. I widzimy wszystko. Dobra, tu jest Kalf. On ma mnóstwo jednostek. Ci za to mają po trochu. To co, robimy jeszcze z tydzień czy dwa. Biorę ludzi. Jazda. Trochę przydałoby się uszczuplić armię wroga. Może tym się już teraz zajmę? Kalf? Zobaczymy, jak to pójdzie. Jeśli będę miał jakieś większe straty, to odwołam to. W zasadzie ta armia jest chyba większa od tego, co jest w garnizonie. <laughs> Więc jeśli uda mi się ją rozwalić, to znaczy, że ja w ogóle nie muszę atakować tego, tylko od razu mogę iść do tego garnizonu. Dobra. Ty, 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 tutaj.
Tak. Dobra. A nie, o tak się ruszę, żeby nie było, że od razu rozwali mi też wózek. Tak samo i tobą. I tobą. A zaraz, moment, jeszcze niziołki na środek gdzieś. O tak. To was w zasadzie też. Moment, tylko ruszę się feniksami i ognistymi ptakami. Tutaj? Tak. I tu. Oczywiście zaczynam od naszego wspaniałego Armagedonu. trzy tysiące sześćset. <laughs> Przetrzebione towarzycho. cztery przecinek trzy to może kogoś innego rozwalę. To jest overkill spory. To będzie całkiem niezły wybór. Ha, oślepienie na strzelcy. O nie! Tak, nie poszło jakoś szaleńczo dobrze mu. Dobra. Magogi zadają czterdzieści jeden punktów obrażeń. Śmieszne. Mogę powskrzeszać. Dwa arcydiabły. Ucieka. Nieźle. No dobra, poszło okej. Czy to znaczy, że już mogę tutaj <laughs> atakować? Zobaczmy. Wizja.